Witam Was serdecznie. Odpalamy bloga. Garand będzie informował Was również poprzez inne formy docierania do klientów o naszych pomysłach, planach, o ofercie. Dlaczego? Dlatego, że media społecznościowe, które generalnie używamy do komunikacji z Wami, których używaliśmy regularnie, które bardzo lubicie, za które nas chwalicie, po prostu czasami odmawiają współpracy. Traktują nas, sprzedawców broni, firmy szkoleniowe, te wszystkie, prawda, firmy, które zajmują się okolicą tematu związanego z bronią nawet, traktują jako zło i blokują te strony. Więc od tej pory będziemy regularnie dla Was poprzez różnych naszych ludzi nagrywać różne informacje. Ten blog będzie na stronie. Chcielibyśmy robić to codziennie, ale dziewiątego stycznia klienci z nami postanowili się przywitać tłumnie i jak zwykle mieliśmy niewiele czasu na to, żeby zajmować się regularnymi mediami społecznościowymi, ale bloga obiecujemy, będziemy prowadzić rzetelnie, będziemy robić tam, co nam się podoba, informować Was o wszystkim, o czym chcemy i będziemy do Waszej dyspozycji najczęściej dwadzieścia cztery H na dobę. Kochani, no takie życie, jeżeli pan Zuckerberg oraz zespół Facebooka uznaje strzelectwo sportowe za zło, my się z tym nie zgadzamy. Nie możemy z tym zrobić. Nawet jedna z polskich partii politycznych miała zablokowane konto i po roku czy dwóch sądzenia się z wielkim Facebookiem, mimo nakazu sądowego, Facebook nie przywrócił ich strony do, do użytkowania, do oglądania. I my na to się po prostu nie zgadzamy. Wobec tego Garand zawsze szuka rozwiązań. Szukamy innych rozwiązań niż wszyscy. Robimy imprezy inne niż wszyscy, pracujemy inaczej niż wszyscy. Dlatego postanawiamy od tej pory prowadzić kanał GARAND T V, który będziecie mieli okazję oglądać. Bardzo prosimy o komentarze, bardzo prosimy o informacje, co o tym myślicie i bardzo chcemy, kochani, wiedzieć, co byście chcieli wy wiedzieć z naszej strony na tym blogu. Bardzo dziękuję.